Hejka. Powstało już mnóstwo recenzji tej gry, więc ja postanowiłem podejść do tematu od innej strony. W tym bezspoilerowym filmie opowiem głównie o tym, dlaczego gra się w to bardzo przyjemnie. Nie dziwię się, że ta gra konkurowała z drugą częścią The Last of Us o tytuł gry roku dwa tysiące dwudziestego. Jest ona skierowana do bardzo szerokiego grona odbiorców i jest dopracowana w prawie każdym calu. Mnóstwo czasu zostało poświęcone na to, żeby grało się w to po prostu przyjemnie i wygodnie. Jest to gra raczej prosta, na pewno nie wymagająca skilla nawet na najwyższym poziomie trudności, bo wystarczy opanować system walki, czyli przełączanie się między czterema postawami, w zależności od rodzaju przeciwnika oraz obowiązkowe uniki i fikołki. Mimo to jest satysfakcjonująca. Zacznijmy od tego, że jest to świetnie zaprojektowany, otwarty świat. Na mapie mamy zaznaczone misje główne i poboczne, możemy ustawić sobie cel podróży, czyli marker na mapie w dowolnym miejscu, po czym już jej więcej nie otwierać, bo do wyznaczonego celu kieruje nas wiatr. Jest to absolutnie genialne rozwiązanie, którego wcześniej w grach nie było. Pod wpływem wiatru ugina się roślinność, ale widać też latający pyłek oraz liście spadające z drzew, które lecą w kierunku podmuchów. A jak z jakiegoś powodu pojawią się jakieś wątpliwości, wystarczy przesunąć palcem w górę po panelu dotykowym, a wtedy wiatr na kilka sekund zacznie wiać mocniej, a dodatkowo pojawi się coś w rodzaju pary, która podąża we właściwym kierunku, oraz wizualne podmuchy wiatru, których animacje niestety z jakiegoś powodu mają chyba z dziesięć klatek na sekundę. Nie wiem, czym to jest spowodowane, ale to niestety widać, przynajmniej na P S pięć, bo jeśli będziecie grać w trzydziestu F P S-ach, to pewnie nie będzie to aż tak widoczne albo i wcale. Mapa na początku jest cała zakryta, a tak zwaną mgłę wojny odkrywamy po prostu zwiedzając lub odbijając obozy przeciwników. Jest tutaj trochę Far Cry'a, możemy się skradać, wbić się w otwartą walkę, a do dyspozycji mamy całkiem sporo gadżetów do zabawy. Petardy, bomby dymne, prochowe, kunaje, dwa łuki i wiele innych. Same znaki zapytania na mapie są w rozsądnej ilości. Mapa nie jest obsrana znacznikami kopiuj wklej. Czułem satysfakcję z odkrywania absolutnie każdego takiego znaku i każdy z nich czemuś służył. Przyczepić się jedynie mogę do lisich nor. Było ich zdecydowanie za dużo w porównaniu do innych aktywności i często kiedy jechałem do jakiegoś znaku zapytania, mogłem spokojnie założyć, że będzie to lisia nora i nigdy się nie pomyliłem, bo po prostu było na to bardzo duże prawdopodobieństwo.
Z tymi norami jest też inny problem. Polega to na tym, że znajdujemy złote drzewo, pod którym jest lis. Kiedy się do niego zbliżymy, prowadzi nas do lisiej kapliczki, które są ukryte w różnych nieoczywistych zakamarkach mapy, w sensie świata, dzięki którym zdobywamy talizmany i zwiększamy ich moc. Podczas swobodnej jazdy zdarzyło mi się kilka razy, że odkryłem nawet cztery lisie nory z rzędu i to bez podążania za lisem, bo zwyczajnie jadąc na koniu usłyszałem muzykę, która się włącza, kiedy jesteśmy blisko lisiej kapliczki. I po muzyce dotarłem do kilku takich miejsc bez pomocy lisów, a kiedy zacząłem się modlić przy takiej kapliczce, lis magicznie pojawiał się obok mnie, mimo że wcześniej go nie było, bo był pod złotym drzewem, którego jeszcze nie znalazłem. Bo zamysł jest taki, że gracz znajduje drzewo i podąża za lisem do kapliczki, a ja nawet cztery razy z rzędu znalazłem od razu kapliczkę, czyli miejsce docelowe. A skoro już mówimy o złotym drzewie, nie mogę się doczekać Elden Ringa od From Software. Innym dla mnie dość słabym typem znaków zapytania są miejsca, w których możemy układać haiku, czyli taki wiersz. Siadamy w określonym miejscu, a następnie poruszając kamerą szukamy różnych punktów i każdym z nich jest jeden wers. Gdy już wybierzemy pierwszy, wybieramy potem drugi i trzeci i w ten sposób uzyskujemy wiersz składający się z trzech wersów, który absolutnie nie ma żadnego sensu i są to całkowicie losowe wersy zupełnie ze sobą niepowiązane. Nie jestem humanistą, ale nie muszę nim być, żeby to stwierdzić. Zresztą i tak to, co wybierzemy, nie ma kompletnie żadnego znaczenia, bo za ułożenie takiego wiersza dostajemy zawsze jakąś opaskę na głowę, a haiku, które ułożyliśmy, jest w opisie tych opasek, które są tylko elementem kosmetycznym. Są też żółte ptaki, które prowadzą do ciekawych miejsc i o ile pomysł jest fajny, to niestety często blokują się na różnych przeszkodach i znikają. Jest sporo skilli do nauczenia, które są bardzo rozsądnie rozłożone, tak żeby na początku gry gracz nie czuł się nimi przytłoczony, a wraz z rozwojem postaci uczył się tych, które mu najbardziej pasują i są zgodne z jego stylem gry. Możemy dowolnie kustomizować swojego wierzchowca, pancerze oraz broń. Są to tylko elementy kosmetyczne, ale ja je lubię i byłem bardzo zadowolony.
Jednak wiele pancerzy, które zdobyłem podczas gry, były mi całkowicie zbędne, bo krótko po ich zdobyciu zdobywałem jakieś lepsze, albo zdobywałem zbroje, które były słabsze od tych, co już miałem i w sumie używałem głównie jakichś trzech, może czterech przez całą grę, bo każdy pancerz oprócz początkowego ma jakieś swoje bonusy. Gra nie jest zaprojektowana pod używanie każdego z pancerzy, bo mamy całkowitą dowolność. Świetnie się prezentuje japońskość tej gry. Główny bohater chyba nie mógł wyglądać bardziej japońsko i samurajsko, no zobaczcie tylko jaki Japoniec. Podkreślają to też inne postacie, jak i ich ubiór oraz cały świat. Grafika nie jest realistyczna, jest mocno przerysowana, a nawet bajkowa, ale jak dla mnie to bardzo dobrze. Gra wygląda tak ślicznie i działa tak płynnie, że po niemal sześćdziesięciu godzinach jestem pod takim samym wrażeniem, pod jakim byłem na samym początku. To jest chyba dla mnie najpiękniejsza gra, jaka powstała i grając w cztery K sześćdziesiąt aż dziwnie się czułem, bo nie jestem zupełnie przyzwyczajony do tego, że tak piękna gra może działać w takiej rozdzielczości oraz płynności. Jest to jedna z bardzo niewielu gier, w których potrafię się zatrzymać, zwolnić tylko po to, żeby podziwiać widoki, a już na pewno w tej grze robiłem to najczęściej i znacznie wydłużyło to mój czas spędzony z nią. Na ekranach wczytywania są napisane różne podpowiedzi czy ciekawostki. Nie przeczytałem ani jednej, bo po przeczytaniu jakichś dwóch pierwszych wyrazów ekran wczytywania znika i mogę grać dalej. S S D po prostu wymiata. Udźwiękowienie jest na najwyższym poziomie i świetnie symuluje wielki otwarty świat. To akurat nie dziwi, ale jest też mnóstwo smaczków takich jak charakterystyczny dźwięk po udanym skrytobójstwie czy uderzenie talerza od perkusji po strzale w głowie. Z audio jest związana jednak inna ciekawa kwestia. Ja gram w gry zawsze z polskim dubbingiem, jeśli istnieje. Jestem po prostu ciekawy, jak został zrealizowany i gram w taką wersję, jaką przygotował dla mnie polski wydawca. Wielu ludzi się dziwi, jak można słuchać samurajów mówiących po polsku. Jednak ten polski dubbing jest po prostu świetny. Aktorzy nie wymuszają głosów i brzmią bardzo naturalnie, może poza jakimś jednym wyjątkiem. Głosy postaci do nich pasują i powiem wam, że z przyjemnością grałem od początku do końca z polskim dubbingiem. Jednak ciekawe jest to, że ruchy ust postaci są zsynchronizowane z wersją angielską. Zastanawiam się, czy tak trudno jest zaprojektować grę w taki sposób, żeby sztuczna inteligencja sterowała automatycznie ustami postaci, żeby ruchy ust były dostosowane do każdej wersji językowej automatycznie.
Dzisiejsza technologia na to pozwala, lecz nikt z jakiegoś powodu jeszcze czegoś takiego nie zrobił, albo jest jakieś ograniczenie w grach wideo, o którym nie wiem, które coś takiego uniemożliwia. Myślę jednak, że prędzej czy później stanie się to standardem, pytanie tylko kiedy. Przyczepić mogę się jedynie do braku konsekwencji w wypowiadaniu japońskich nazw własnych. Na przykład postacie raz mówią Ishikawa, innym razem Ishikawa. Tsushima czytają jako Tsushima, ale Tsutsu nie jako Tsutsu, tylko Tsutsu. Zdarza się to niestety nagminnie. Sterowanie jest bardzo wygodne, bo nie trzeba być dokładnym. Gra wiele wybacza i koryguje błędy. Wspinanie po skalnych półkach jest w pełni automatyczne. Postać sama się zatrzymuje przy krawędzi przed przepaścią, a jeśli niżej jest grunt, nawet mega wąska półka skalna, postać automatycznie wskoczy dokładnie na nią, więc nie jest możliwa raczej żadna sytuacja, w której przypadkowo zginiemy. Gra jest, brzydko mówiąc, idiotoodporna. W całym świecie gry jest mnóstwo roślin do zbierania. Nienawidzę tego elementu w grach, szczególnie jeśli jest tego zbyt dużo i służą one do craftingu. Tutaj na szczęście nie jest tego zbyt dużo, a craftingu nie ma w ogóle. Rzecz w tym, że kiedy jedziemy na koniu, możemy zbierać rośliny, jak i przedmioty, nawet te upuszczone przez wrogów po ich śmierci, nie tylko nie zsiadając z konia, ale nawet nie zwalniając, a postać jest w stanie zebrać to wszystko z dość dużej odległości. Sam koń jest też bardzo responsywny w sterowaniu, jakkolwiek by to nie brzmiało, i automatycznie przeskakuje przeszkody. Jednak kiedy będziemy chcieli, żeby zeskoczył ze zbyt dużej wysokości po tak dużym upadku, on się przewróci, a nasza postać z niego spadnie. Niestety to akurat mi przeszkadzało. Za pierwszym, drugim, trzecim razem było zabawne, lecz na dłuższą metę jest to rzecz na niekorzyść tej wygody w graniu. Nie ma też zbędnych animacji. W tej grze jest mnóstwo takich pierdół, które wszystkie razem sprawiają, że gra się w to niesamowicie przyjemnie. Roślinność ugina się pod kamerą, żeby nic nie zasłaniała. Kamera się obniża podczas tropienia kogoś po śladach, oddala się podczas starć czy wspinaczek, żeby wszystko było elegancko widać. Jednak umiejscowienie kamery mi nie odpowiada. To, że postać jest zawsze mocno po lewej stronie, a sama kamera często ma zbyt niski parametr field of view. Szkoda, że twórcy nie dali chociaż możliwości jej modyfikacji, bo ja o wiele bardziej bym wolał taką bardziej klasyczną, jaka była na przykład w Wiedźminie trzy. Można zrobić sobie symulację w trybie fotograficznym, jakby to wyglądało. Ustawić ją w ten sposób i porównać z tą kamerą, która jest podczas rozgrywki.
Ja robiłem taki test wielokrotnie i jestem przekonany, że ta zastosowana w grze mi nie odpowiada, ale nie jest to też jakiś nie wiadomo jak duży problem. Najważniejsze, że nie przeszkadza. Gra ani razu mnie niczym nie sfrustrowała, jest bardzo rekreacyjna. Raz podczas odbijania jednego z obozów zginąłem na ostatnim przeciwniku. Już się przygotowałem mentalnie, że będę musiał cały obóz zaczynać od nowa, lecz na szczęście są one podzielone na mniejsze sektory i na przykład kiedy przeciwnicy w jednym z sektorów nas zauważą, to ci w pozostałych sektorach już nie i jak pokonamy tych, którzy nas zauważyli, to później możemy kontynuować skradanie się i ciche eliminacje, więc to nie jest tak, że jak jeden przeciwnik nas zauważy, to musimy z całą resztą odbyć otwartą walkę. Tak samo kiedy ja zginąłem na ostatnim przeciwniku, okazało się, że nie musiałem robić wszystkiego od nowa, tylko musiałem pokonać zaledwie kilku przeciwników, bo zrespili się w sektorze, w którym zginąłem, a pozostałe sektory były już czyste. Do tej gry to jak najbardziej pasuje. Było jeszcze kilka rzeczy, na które zwróciłem uwagę w negatywnym znaczeniu, lecz są to pierdoły, o które można by się spierać. Łucznicy przed każdym strzałem krzyczą, że strzelają, żeby wszyscy pozostali wrogowie schylili się, żeby nie dostać strzałą od swojego. Jest to ciekawe rozwiązanie, ale ich krzyki mnie irytowały. Kiedy Mongoły za każdym razem przed każdym strzałem krzyczeli Dożo! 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 Bo <laughs> mongolskie kwestie nie są tłumaczone i są mongolskie w każdej wersji językowej. I to nawet kiedy został przy życiu ostatni przeciwnik, który jest właśnie łucznikiem. Nawet wtedy krzyczy przy strzelaniu, mimo że już wszyscy jego kumple gryzą glebę i został sam. Mogli to trochę bardziej dopracować. Bardzo rzadko zdarzają się też pomniejsze glicze. Grało mi się bardzo przyjemnie i nie żałuję czasu spędzonego w tej grze, mimo że to nie jest mój ulubiony typ gry i nawet ulubiony setting, więc niech to zobrazuje wam, jak ta gra musi być dobra. Jest to takie połączenie Far Cry'a trzy, cztery, pięć i Wiedźmina trzy i w końcu jakaś gra pod wieloma względami tego Wiedźmina przebiła. Na pewno jeśli chodzi o brak zbędnych elementów czy przedmiotów do zbierania, wygodę grania i poruszania się, walkę, wydajność i grafikę. Jeszcze pewnie wiele innych elementów by się znalazło, które w tej grze są lepsze niż w Dzikim Gonie, ale wymieniłem najważniejsze z nich. Nie mówię, że ta gra jest lepsza od Wiedźmina trzy, lecz na pewno pod wieloma względami lepiej się w nią gra. Na koniec jeszcze wspomnę, że fabuła nie ma dla mnie zbyt dużego znaczenia w grach, które nie są na nią w całości nastawione, jak na przykład Uncharted czy The Last of Us.
Lecz w Ghost of Tsushima jest ona nawet interesująca, a szczególnie spodobało mi się zakończenie. Dokładniej mówiąc, ostatnia misja w grze. Polecam bardzo. Dobranoc.